Kapłaństwie, księże Michale, wobec zgromadzonych wiernych wyznaj teraz wiarę Kościoła, której stałeś się stróżem w tej parafii, i złóż przysięgę wiernego wypełniania urzędu proboszcza powierzonego Ci w imieniu Kościoła. Drodzy bracia i drogie siostry, w tym szczególnym dniu wyznanie wiary wypowiada sam ksiądz administrator, a my wszyscy powtarzamy te słowa w naszych myślach.
Ja, ksiądz Michał Langer, wiarą mocną wierzę we wszystkie i poszczególne prawdy zawarte w symbolu wiary i wyznaję je, a mianowicie wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, swójistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Wierzę również mocno w to, co jest zawarte w Słowie Bożym, spisanym lub przekazanym przez tradycję, a co Kościół jako objawione przez Boga podaje do wierzenia, tak w nauczaniu uroczystym, jak i w zwyczajnym nauczaniu powszechnym. Z przekonaniem przyjmuję i uznaję również wszystkie i poszczególne prawdy, które Kościół w sprawach wiary i moralności podaje w sposób ostateczny. Przyjmuję nadto z religijnym posłuszeństwem woli i umysłu naukę głoszoną przez papieża, czy też przez kolegium biskupów sprawujących autentyczny urząd nauczycielski, także wtedy, gdy nie jest ona podawana z intencją definitywnego jej określenia.
Ja, ksiądz Michał Langer, obejmuję urząd administratora parafii pod wezwaniem świętej Małgorzaty w Bydlinie. Przyrzekam, że zarówno w słowach, jak i w postępowaniu będę zawsze zachowywał jedność z Kościołem katolickim. Z największą starannością i wiernością będę wypełniał obowiązki, które zostały mi powierzone wobec Kościoła tak powszechnego, jak i partykularnego, w którym do mojego posługiwania, wypełnionego zgodnie z przepisami prawa, zostałem powołany. W spełnieniu zadania powierzonego mi w imieniu Kościoła będę zachowywał nienaruszony depozyt wiary, będę go wiernie przekazywał i objaśniał oraz będę odrzucał wszelkie doktryny jemu przeciwne. Będę zachowywał i umacniał dyscyplinę wspólną dla całego Kościoła i będę troszczył się o przestrzeganie praw kościelnych, w szczególności tych, które zawiera kodeks prawa kanonicznego. Będę zachowywał z chrześcijańskim posłuszeństwem to, co ogłaszają pasterze jako autentyczni nauczyciele i stróże wiary oraz postanawiają jako rządcy Kościoła. Biskupom diecezjalnym będę wiernie służył pomocą, aby działalność apostolska, która ma być wypełniona w imieniu i z polecenia Kościoła, była urzeczywistniona w jedności z tymże Kościołem. Tak mi dopomóż Bóg i ta święta Ewangelia, którą ręką moją dotykam.
Klamka zapadła. Przy świadkach.
Księże Michale, na mocy upoważnienia i nakazu księdza biskupa Grzegorza Kaszaka wprowadzam Cię w obowiązki proboszcza parafii pod wezwaniem świętej Małgorzaty w Bydlinie i przekazuję Ci władzę, jaką prawo kościelne przyznaje administratorowi i proboszczowi. Powierzam również Twojej trosce dobro duchowe dusz nieśmiertelnych tej parafii, a także jej stan materialny. Tak więc pracuj w parafii, aby z ufnością mógł po śmierci stanąć przed Bogiem, sędzią sprawiedliwym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Jezus, wieczny kapłan, nigdy nie opuści tych, za których oddał życie. Z pokorą i ufnością przyzywajmy tego, który przed Ojcem jest naszym wspomożycielem i obrońcą.
Módlmy się za Ojca Świętego Franciszka i wszystkich pasterzy Kościoła, aby ofiarnie naśladowali Jezusa, dobrego pasterza, i umacniali chrześcijan w wierze. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za księdza Michała, któremu została powierzona parafia Bydlin, aby posługę proboszcza wykonywał w duchu służby dla dobra powierzonych mu wiernych. Módlmy się też, aby Bóg za przyczyną Matki Bożej i świętej Małgorzaty darzył go dobrym zdrowiem i wszelkim błogosławieństwem w tej duszpasterskiej pracy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszą rodzinę parafialną, aby współpracując w miłości i zgodzie ze swym księdzem proboszczem wzrastała w zjednoczeniu z Chrystusem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o liczne i święte powołania do kapłaństwa, szczególnie spośród nas, aby nie zabrakło robotników w Bożej winnicy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłego Bernarda i wszystkich zmarłych cierpiących w czyśćcu, aby zostały im darowane kary i mogli cieszyć się radością nieba. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas tu zgromadzonych, abyśmy umocnieni Słowem Bożym i ciałem Chrystusa zawsze postępowali drogą świętości w naszej wspólnej pielgrzymce do domu Ojca. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący Boże, przyjmij nasze modlitwy nie ze względu na pełnione przez nas dobre czyny, ale ze względu na Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, a naszego Pana i Obrońcę, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Procesja z darami. Niesiemy do ołtarza krzyż, znak naszej wiary. I Pismo Święte, które jest księgą życia. Ofiarujemy świecę i sól jako wyraz naszych dobrych czynów. Przynosimy kłosy zbóż i miód, owoce ludzkiej pracy i Bożego błogosławieństwa. Ofiarujemy hostię i wino, które staną się ciałem i krwią Chrystusa. Niesiemy wodę, znak naszej ludzkiej natury.